Witam Was wszystkich w kolejnym odcinku z serii. Tak jak zapowiadałem, będę Wam pokazywał maluchy. Tutaj mamy przedstawione belgijskie olbrzymy szare od tej mamusi. Mamy tutaj całą siódemkę. Są to szczególne dla mnie króliki, dlatego też, że po wykocie były porozrzucane tu po całej klatce. Samica pierwiastka. Wziąłem ich, złożyłem wszystkich, pozbierałem do, do gniazda i tak się właśnie prezentują te króliki. One są urodzone trzydziestego marca. Za niedługo będą już kończyć miesiąc. Cała siódemka, z tego co pamiętam, żaden nie odpadł. Było siedem i jest siedem sztuk. Trochę sobie zwiedzają klatkę. Trzeba będzie tutaj dorzucić im trochę słomy. Trochę samica nabrudziła. Jak widzicie, samica dostaje granulat, lapiny i jęczmień. Granulat co drugi dzień, jęczmień codziennie, siano, woda. To są podstawy karmienia samicy. A teraz Wam pokażę młode srokacze. No i tutaj mamy drugi miot od tej samicy srokacza. I tu mamy trzy sztuki maluchów. Było ich cztery. Jeden padł po wykocie. Te króliki są z dwudziestego siódmego marca, czyli jest różnica trzech dni między tymi a młodymi Belgami. I zobaczcie, jaka już jest różnica między tymi królikami a tamtymi. No ale i tutaj jest o wiele mniejszy miot, więc samica miała większe pole do popisu przy karmieniu i odchowywaniu tych maluchów. No ale zobaczymy, jak będą się rozwijać młode Belgi w późniejszym okresach. Będę Was na bieżąco informował, pokazywał. Myślę, że właśnie sobie myślałem, żeby stworzyć właśnie taką serię filmików porównawczych między tym miotem a tamtym. Ta samica tak samo dostaje jedzenie jak tamta, ten sam sposób żywienia.
Teraz bardzo polubiły sobie siedzieć właśnie tutaj pod paśnikiem te króliki. I tak się prezentują. No i za chwilę wam pokażę ostatnie miot królików już nierodowodowych. No i tu mamy króliki od samicy termonckiej. Jest to samica bez rodowodu. Samiec był rodowodowy. Srokacz. Czeka mnie w tym tygodniu sprzątanie. Widzicie, trochę tutaj nabrudziły. Tu dokładnej daty nie pamiętam wykotu tych królików, ale gdzieś to są już króliki chyba miesięczne, jak dobrze pamiętam. Była ich trójka, z tego co pamiętam. I tak sobie się chowają. Te króliki natomiast nie dostają w ogóle granulatu. Same zboże. Same zboże są karmione, plus oczywiście siano, woda. Też będziemy obserwować różnice takich królików, które nie będą znały granulatu. Bardzo fajnie, ciekawy ten królik wyszedł. Ciekawy jestem, co z niego wyrośnie. Fajnie by było, jakby to była samiczka. Chętnie bym sobie ją zostawił do dalszej hodowli, eksperymentów z genetyką. Ciekawy jestem, co by dawało w połączeniu z samcem na przykład srokacza. W hodowli zbytnio się nic nie zmieniło. Tu mamy samicę, babcię tej trójki maluchów. Tutaj mamy tatusia tych maluchów.
Tak się prezentuje. Hodowla nieduża. Tu jest ich dziadek, tych maluchów srokacza. Podstawowy samiec u mnie w rozpłodzie. Tu samica rodowodowa. Nie puszczałem jej z uwagi na te powtarzające się jej odgnioty. Sprawa genetyczna. Próbowałem ją leczyć, ale niestety bez efektów. To już wszystko w tym nagraniu, co chciałem Wam pokazać. Zapraszam do lajkowania i zostawienia subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, będziecie wtedy na bieżąco wiedzieli, co się dzieje w mojej hodowli. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć.